Czekaj, to czekaj. Czekaj, patrz, wyjdę i on już nie wie, gdzie ja jestem.
Mrób. Pin dalej. Siema, to jest kolejny z DBD. Ja ze mną Damido.
Siemanko.
No, robimy się sobie adepcika na Jeff Johnson, on tam ma od Legionka. Mówię, ciekawie. Mamy też to trochę później, więc będziemy trochę zamuleni. Ja trochę już jestem, widać na przywitaniu moim, a nieważne.
1:40.
Cicho, nikt nie pytał o godziny. <laughs> Dobra, czekaj. Zaczynamy z jego perkami na szybko.
On mnie tu trzyma, on mi każe nagrywać.
Wam powiem, o co chodzi, ta RIP. Szybko ten adept, no dawno nie było adepta, powiem wam. Nie robimy adepty nie po kolei. Ciur, robimy nie po kolei adepty. To nieważne. Zacznijmy od jego trzech perków fajnych. Moim zdaniem perki na plus, więc tam sieć, Damido, czekaj, a ja szybko tłumaczę.
No siedzę!
Pierwszy <laughs> perk, druga pomoc. Czyli w skrócie, jeżeli ratowałem kogoś z haka, bo kogoś leczyłem, to widzimy sobie swoje aury nawzajem. Proste. Przełamany, jeżeli ktoś mi ratuje z haka, bo z niego ucieknę, to hak się łamie, aura zabójcy jest dla ciebie widoczna przez 6 sekund. <laughs> I ostatnie, spokojnie ostatnie już, zakłócenie. Zaczynasz grę strzelać żetonami, twoja aura ma postać jawnie na zabójcę, umiejętność aktywuje się, żeton zostaje wykorzystany. Następne 10 sekund umiejętność jest aktywna, twoja aura jest do rysowania widoczna na zabójcy.
Każe mi tu siedzieć i nagrywać.
Ta umiejętność <laughs> aktywuje się gdy jesteś w stanie agonii. Odzyska żeton za każde 30 sekund spędzone w zasięgu tru zabójcy. Nie mogę mieć więcej niż 3 żetony. No, czyli po prostu dostaję żeton za siedzenie w terrorze zabójcy. Nie mogę mieć więcej niż 3, no super. Torcik oczywiście wzięta apteczka z fajnymi addonami na wydłużenie ładunków i prędkość leczenia. Wszystko. Co tam mówisz, bo nie słyszałem. To dobrze.
To nic, nic, przepraszam.
Dobra, idziemy do meczyku chyba, nie?
Pomocy.
<laughs> Idziemy do meczyku chyba, nie? <laughs> Zaraz się widzimy.
O!
Dobra, gramy ponura spiżarnia, czyli bagna, bagno.
Bagno!
Dobra.
No ja
Czy to jest nasz ulubiony killer?
Zgadnij, nasz ukochany.
W ogóle ten strój jest za karę, więc ciekawy ten strój. To lecimy.
Jest pan Disingularity.
Tak, dawno go nie było. Pierwsza rocznica, druga, pierwsza rocznica. Żyrafę, więc ciekawe.
Umiejka, że blokuje geny. To już chyba standard. Stawiam, mam.
Na sobie go masz?
Mam tą umiejkę.
A na sobie gościa masz?
To była w tym. Nie, nie mam. O, siema gruby.
Jezus Maria, jak się zlękłem!
<laughs>
Ja taki jeden biegnie. Czemu ja hita jestem? Ja!
Ziemia. Dobra, <laughs> ja do szafki wpierdalam.
No nie! Zjebałeś!
Czekaj, to czekaj. Czekaj, patrz, wyjdę i on już nie wie, gdzie ja jestem. <laughs> Singularity. Poszedł do ciebie.
Co on kurwa zrobił? Weź go stąd wypierdol, bo ja chcę wyjść. Friendly killer? <laughs> Nie pierdolę go, nie idzie. Ogólnie ta umieka, co nie, z tymi dwoma rękami, wygląda, jakby to nie były dwie ręce.
Dalej wyciszony jestem, cholera, nie wiem, co jest tak z tym kurde, bo jestem. Ociszyłem się i dalej wyciszony byłem, no. No, nie wytrzymam, no nic nie mówiłem. Sorry widzowie.
Nice, brawo.
No, powtórz.
Ta umiejka, co ma dwie ręce jakby skrzyżowane, co nie?
No.
To nie wygląda jak dwie ręce.
<laughs> Tak, wiemy, to nie. Ja to wiem. Dobra, może fajny będzie adept. Mi odpuścił z dupy, mówiłem. To nie słyszeliście. Friendly Killer powiedziałem wtedy, bo wyciszyło mnie, więc nie wiem, co chodzi. Tak, Friendly Killer po prostu mi odpuścił.
Dobra, stary. Taktyka Michała się sprawuje.
Tak. Aha.
No ty i pany. <clears throat> Oj, przepraszam.
Gdzie są kurde te kamery jego? A, tu są. Już widzę.
Chodź tu, ruro. O, widzę jego aurę. Cześć.
No. Chowaj się, jak nie masz żeton, jak straciłeś żeton, co nie? To się chowaj w terrorze.
Nie. Nie straciłem.
Bo nic nie wpływa na nas na razie. Czyli nie ma barby chyba nic. A po prostu ten. Że Mickey Naur chyba nie ma. Chyba że barbę, ale po prostu nie działała na mnie. Też. Więc okej. Fajnie, że w ogóle nam odpuścił na początku meczu już. Więc my nie wisieliśmy na szczęście jeszcze. Więc jak teraz jeszcze geny zrobimy dwa, nie będziemy wisieć zarobiście. Więc mam nadzieję, że tamten wyjdzie tym razem. Bo Jeffa na postem prawie umyjki, no i wykrakałem. Ale mam nadzieję, że się uda. Zdążyłeś?
A.
A szybki ten killer go jest. To połowa gena jest w polu jakby takim. Czy w polu. W bagnie. Obok górki.
Bagno.
Gdzie ty jesteś?
Strzeli.
Zostaniesz.
No nie.
Dobra. A tyle dobrze, że chyba gena...
Tylko paleta, tylko paleta.
No się wziął dziwnie. Aha, on tak wierzy dziwnie, okej. Gdzie on powiesi? W środku gdzieś. O nie, nie gadaj.
Nie, tutaj. Tutaj.
No to gena nie skończę. Końcówkę miałem.
Wziął mnie za dupę, kurna.
Końcówkę mam gena, nie skończ to gena.
Czemu ja widzę twoją aurę?
On tutaj poszedł.
Nieważne.
Skończę. On zgubi ten killer.
Skończ na nim.
Bo chyba ten. Co powiedziałeś przed chwilą?
Nieważne. <laughs> Zobacz w nagraniu.
Będzie na nagraniu. O ciul. Aha, hak się zniszczył.
Lul.
Fajnie.
No.
Uciekaj. No to nie powie się jej.
O chuj.
Debil. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu! No co ty?
Na plecami kurwa.
Tu. Ale ją zabrał tam.
Na mu w dupę świecę, stary.
Chodź tu.
Ja mu w dupę świecę jak coś.
Chodź tu. Wyleczymy cię.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Apteczkę mam, leczę cię. Dawaj.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No co mam przecież jestem?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ślepy jesteś. Konie.
A, tutaj twoje jakieś włosy mi się wystawały.
No.
Ty, ogólnie to u mnie z mojej perspektywy, to nie, to mi dupę liżesz.
<laughs> Serio? <laughs> Dobra, mówię ci dzisiaj, nie wiem. <laughs> Chcecie powiedzieć dalej? Nie, nie powiem.
Szkoda, że mojego powa nie będziesz miał.
O kurwa, ja go widzę tam.
<laughs> Normalnie mi dupę lizałeś.
Przestań. To jest gen obok, chodź tu. Do tyłu, ja cię widzę, widzisz mnie?
Ma być. <laughs>
Drugiego gena, dawaj. Leczymy go. Dawaj, szybko, zdążymy.
Ma być. Po prostu nie lecz go, ja też chcę. Dropsy. No, masz niespodzianka. Happy Meal, kurwo. Kurwa, ja się drzeć nie mogę.
Goni mnie. <laughs> Chyba, ale na mnie nie goni.
Sorry, widzowie. Sorry za uszy.
A to gościa w ogóle jest, ja nie zauważyłem, że on wisi. Dobra.
A, ty mordo, bo czy wisisz?
Gonicie?
Ty. The Singularity.
Co on?
Nie wiem, poszedł spać se.
No zajebiście, proszę spać.
Siup!
I to się mi może. Cześć.
Jak cygan przez maskę.
Ratowałem.
Siup!
Się nie wszystko nie wyleczę, to jest najgorsze. No.
No i chuj, bez palety.
No też palce, na dole palce też nie ma. Tylko do tego domku możesz biec.
Naprawdę?
Tak.
A no to chuj, mam dętka.
No. Bo na początku meczu zajebałem mu paletą.
No dobra, chłop myślał, że to jest paleta, idiota.
Dawaj, to do domku zdążysz. Na górze jest paleta na pewno.
A, nie wejdę do niego, albo wejdę w niego. Narażony jestem.
Dzisiaj ma pychę. Pierwsza umiejka. Nice.
Nie, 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 no, pod to, pod Q.
Aha. Dobra, aurę mi wykryło. Mam jeden żeton, nie mniej.
To ty kurwa dęta szmato!
Dobra, gena zaraz. Mam jeden żeton mniej. To jest aurą miałem. Znowu mi się włączyło.
Dobra, to gena spróbuję zrobić. No rannego, a co?
Idzie.
Do mnie?
Nie, w lewo odbił. Idzie, czekaj w twoją stronę.
Tak?
Chyba tak. Już go nie widzę. O, przepraszam.
Tak.
Ściągnie mnie przyjaciółka. Ulecz mnie, mordko. A, bo my adepta.
Znowu aura mi się włączyła.
Co?
No mi się aura włączyła ten niby.
Ty, bo my adepta robimy, a ja prawie umarłem. Ogólnie.
No to musisz teraz chronić. Ja nie wisiałem, więc mogę się powiedzieć wieczór.
O.
Gońcie. Nie, no nie gada, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Tak. Przykleił mi na plecy starego. I zadowolony chłopiec.
Aha, przy haku jest, uważaj, nie czeka. Dobra, bo ja nie jestem wyleczony, a zacząłem się leczyć w ogóle, ale nie mi nie wyleczy już. Bo ja skrzynkę do piwnicy. Nie ma tu piwnicy.
Dobra, szybciej klikaj w ten kalkulator. Jonowy czy inny.
Daj mi zaproszenie. Ona nie żyje już ta laska, nie? Gdzie on ta gana robi? Widzisz mnie czy nie? Chodź tam.
Kurwa, widzę cię, Brek.
Chodź tam.
Czekaj, czekaj.
Nie wiem, czy on goni. No mi to nie, nie. Bo on cię zabije jeszcze. Dobra, dawaj, chodź tu. Do mnie. Widzisz mnie? Tu gość robi gena! Dawaj go. To jest kamera. Wyleczcie mnie. Dawaj, szybko. Lecz mnie. To gena coś robić. Gena rób. On tu idzie. Uciekaj stąd. Spin dalej. Za mną nie pójdzie. Cholera, dobra, ja jestem jedyny wisiałem, więc... Uważaj.
No ja pierdolę.
Tebie się, uważaj. No, dam, ten. Dostał? Aha! Bo nie wiem, że ma to gówno, że jak jest... A, dobra, nie wiem o tym. On chyba wisiał. Albo nie.
Dobra, tobie nie grozi.
Dobra, tego gena idźcie.
Czekaj, ja muszę to wziąć, nie?
No, tego gena warto robić teraz, bo teraz czas zajmuje mu, nie?
Ale czekaj, bo ja mam to gówno na plecach, jak się do mnie tepnie, to ja umieram, stary.
No ta. Ej.
O, aura mi wykryło.
Ej! Gdyby prawie przemontałem się. Prawie przemontałem się. Prawie mi się udało, nie? Prawie mi się udało, nie? Goni kogoś z was?
Tu jesteś. Nie, idę do ciebie.
Hak się niczym będę zwlecz.
Wiem.
Cześć. Ty grubasie. Ja się dziwię, jak pod tobą się hak nie urwał.
No się urwał się.
No ale jak wisiałeś na nim.
Aha. To się że hak się urywa pode mną.
Przecież ty ważysz ze 150. Przecież ty ważysz ze 150 kilo.
A ten gen.
No dobra.
Będę tam pilnował tego gena. To jest najgorsze. Czy nie?
Weź to.
Ma to, że dłużej się ten MP ładuje. Pilnuje tego gena?
Ma tą chorobę. I nawalamy gena.
Nie uda się. Cholera jasna, nie uda się. Będzie po adepcie, nie uda się. Nie blokuj mnie, kurwa. Nie uda się to zrobić. Jebany śmieć.
Ja po prostu idę do gena. Ej, chodź, ja chyba wiem, gdzie nie jest gen robiony.
Gdzie ten...
Zrobiony.
No jeszcze chodził tymi genami, nie? O, no tam właśnie laska ten. Goni laskę. Czekaj, może tam do gena wróć.
Nie, chodź, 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 chodź.
Czekaj, czekaj. Znaczy w dupie, bo i tak apteczki mam koniec, wiesz. To ta apteczka mi da już. No, blisko ta chyba nie zrobiłem to adepta. To gena pilnuje śmieć.
Aha, tu jest kurwa zrobiony.
No, dobra. Jesteśmy w dupie. Nie kampię dwa geny. Jestem na genie, uważaj. Ten gen co był. Pin dalej stąd. Dobra, nie no, masakra. Nie zrobię to adepta. No biję ją. No to gena biegnij tam. Tam daleko.
Ja tego na blisko robię.
Nie, idzie tu. No tu idzie. Mówię daleko, biegnij gena, on tu idzie. Daj to gena daleko trzeba robić. Ale go skopał. Dobra, nie, mam przegraną, nie. Ja nie mogę. Nie wytrzymam po prostu, nie. No.
Jebany trójgon.
No, zdążymy.
No coś ty.
Na kamerę żyje, ciul. Zobacz, na kamerę żyje. Oczywiście.
Pa, on nie idzie.
Aha. Na przykład na pewno, że tak od razu? XT?
Ja tu gena robię jak coś.
Mrób. Pin dalej. Aha. No jakoś tepnął.
Nie idź tu.
To co ten gena zrobić, że będę wisiał, nie? Możemy jeszcze ponieść jakoś. Aha! Dostałem przez ścianę ogólnie. No i co? Poszedł spać. Dobra, idzie tu. Do pieni pójdę, nie? Ta. No to ciul, chyba tylko zrobić radę to sobie. Ta, do pieni idę.
Jest brama do luja.
Nie wiem, masakra, no nie? Chłop nam strój gena zrobił, przykampił te geny i widzi. No chyba jednej chyba to nie zrobisz. My możemy bramy znaleźć. To ciul. Dobra. Super, super było po prostu masakra, nie? Nie wiem, tak bym miał adeptów pecha na tym ocalałym, masakra, nie?
On przy tobie jest, czy nie?
Nie.
Może ten drzew wolno biega. Dobra, idę po ciebie, a on...
To jest
Jest tu, jest tu, jest tu jak coś.
Aha, czy kampił.
Idź pierwszy. I na lewo masz bramę, na lewo masz bramę, na lewo.
Tam?
Tak.
Otwarta?
Nie.
To, co na lewo? Chyba teraz dwa. Dobra. Daj mi, nie ucieknę. Na pierdolę.
Tak blisko.
Ale bez kitu chłopcy przy kampiu, nie wiem też. Nie wiem, czy do bramy, tam do bramy to za blisko będzie haka. Może chociaż włas, nie? Aha. Fajnie, no z pizdy wie.
Kurde, szkoda takiej gry.
Czemu mi wie? Ej, co jest? Mnie z pizdy gościu wie. Mam przecież podaury, no ciekawy jesteś, nie? XD. Dobra, to gość teleportuję zaraz, nie? Chłop wie, gdzie jestem, ja mam podaury. Niemożliwe, że wie, gdzie jestem. Uciekam daleko w chuj. Co, do mi uciec? Nie gadaj. Chyba do mi uciec chyba. Zabij mnie. Ale co? Tu? O co chodzi? Tam? No nie, on co mi dać wygrać, czy o co mu chodzi?
Ta do mi wygrać. Jest! Dobra, ten adept nieudany i tak jest, nie? Bo ten powiesił go noc.
Mówi się trudno, nie można mieć wszystkiego.
Ale pamiętaj, że nie zawsze musi tak być, bo jakby zawsze mogę ci pomóc adeptem. Tam ja będę chciał kiedyś zrobić sobie. Zawsze mogę wziąć sobie zwykłe perki i po prostu ci pomagać. Albo sobie podkładać i o co chodzi. Bo za niedługo będę topa wbijemy jedynkę pewnie, no to wiesz.
Tak.
Ona się podkłada normalnie. To będzie łatwo. Normalnie wrócimy do adeptu, na przykład Damido nie ma, no i na przykład ja mam Damido nie ma, to wtedy będę się po prostu podkładał. Ja będę chciał Damido. No i tyle. No nie moja wina, no jak dał ci się wygrać, to wiesz, nie mogę to odmówić, no. Też ogólnie <laughs> w pewności zajebałem paletą, że mnie zabił. <laughs> Myślałem, że mnie zabił pod koniec. Ale no. Zobaczcie na odcinku, no. Taki akcent, taki
Ja widziałem, jak oglądałem, oglądałem cię.
trochę słaby, ale no. Wrócimy do adepta, na pewno Damida będzie chciał. No i ja po prostu mu pomogę, nie? Dobra. Odcinek długi wyszedł, miał być 12 minut, a 16, sorry, 20 zrobiło się, więc ważne. No, żegnaj się pierwszy.
Adios.
No, szkoda tak wyszło, ale wrócimy do adepta na pewno.
Trudno.
No, siemano. Adios.